Facet to świnia.
Dzień dobry, cześć. Jest dzisiaj z nami lider zespołu Big Cyc, Krzysztof Skiba.
Cześć, witam wszystkim.
Cześć. Pierwsze pytanie. Jak atmosfera w Szczebrzeszynie? Czy Ci się to podobało? Jak Roztocze, jak Szczebrzeszyn, jak Zamość?
Dawno nas tutaj na tych terenach nie było. Wiele lat temu pamiętam, że graliśmy koncert w Zamościu sylwestrowy i kilka koncertów klubowych. Ja miałem nawet taki stand-up w Zamościu, ale w Szczebrzeszynie to był pierwszy koncert w naszej historii, a gramy od 36 lat i gramy dużo. I naprawdę rzadko się trafiają miejscowości, w których nie graliśmy, ale jak widać się trafiają. Właśnie Szczebrzeszyn zaliczony, mogę powiedzieć, i chyba z hukiem i z przytupem, bo było naprawdę wesoło, publiczność śpiewała z nami nie tylko przeboje, ale także te piosenki, które po prostu lubi i zna. I to jest fajne, to jest fantastyczne. Przyjęcie było fantastyczne.
Super, cieszymy się bardzo. Mam rozumieć, że na następnym Motoryjowisku numer 6 jest szansa, że się zobaczymy.
No jeżeli tylko taka będzie wola organizatorów, to oczywiście chętnie, ale pewnie będziemy tutaj częściej się pojawiać w tych okolicach, bo właśnie teraz jakby jest nowa sytuacja i trochę się Polska odblokowała, bo była częściowo zablokowana i w sumie do niedawna to graliśmy przez ostatnich parę lat tylko dawny zabór pruski, czyli Pomorze Zachodnie, Mazowsze i Wielkopolskę, trochę i Śląsk oczywiście, a teraz Podkarpacie gramy, Podlasie, także muzyka powinna łączyć, a nie dzielić, więc my się dzielimy z tą muzyką, z wami i radością jeździmy po całej Polsce.
Czy Dzikie Wieprze zasługują na miano najlepszej grupy motocyklowej po tej stronie Wisły? Po dzisiejszym dniu, po dzisiejszym koncercie.
Tego nie wiem, bo nie znam sytuacji klubowej na tym terenie, ale są to bardzo sympatyczni ludzie, bardzo ludzie o otwartym sercu i ludzie, którzy zrobili fajną imprezę i mam nadzieję, że ta impreza będzie się rozwijać. To już jest pięciolecie, słuchajcie, to jest poważny jubileusz.
Tak.
Myślę, że kolejne następne zloty, festiwale, imprezy będą jeszcze większe, jeszcze bardziej lepiej zorganizowane, także klub się rozwija, jest progres, idzie do przodu i dlatego trzymam kciuki. Myślę, że już niebawem będzie to naprawdę impreza, o której będzie się mówić w całej Polsce.
I ostatnie pytanie. Czy w Szczebrzeszynie naprawdę chrząszcz brzmi w trzcinie? <laughs>
Nie zdążyłem zrobić sobie zdjęcia przy słynnym chrząszczu, ale kilku kolegów zrobiło. Słuchajcie, no, przesympatyczna miejscowość. Wiem, że jest tutaj bardzo ważny też festiwal literacki.
Tak.
Kiedyś nawet się na niego wybierałem. W październiku ukaże się moja nowa książka, więc być może za rok trzeba zainspirować organizatorów.
O właśnie, może spotkamy się na festiwalu.
Tak, ja jeżdżę z programami takimi komediowymi, gdzie promuję swoje książki, więc Z przyjemnością przyjadę tutaj na ten festiwal literatury.
Wtedy dwa w jednym. Festiwal i festiwal.
No i zagram koncert, także słuchajcie, dzisiaj została tutaj dokonana rzecz historyczna, historyczny pierwszy koncert Big Cyca w Szczebrzeszynie. Myślę, że będą kolejne, jeżeli taka będzie wola organizatorów i publiczność będzie chciała, to może nie za rok, ale za 2-3 lata na pewno się tu jeszcze pojawimy, bo dzisiaj było fantastycznie.
Jest. Zapraszamy i dziękujemy bardzo za dzisiaj. Było nam bardzo miło Was gościć w Szczebrzeszynie.
Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na kanał YouTube'owy zespołu Big Cyc, na strony facebookowe Big Cyca, tam nowości, co się dzieje, nowe teledyski, nowe single, premiery, nowe koszulki, nowe płyty, wszystkie nowości, wszystkie skandale z Kiby. Tam na pewno warto zajrzeć co jakiś czas i dowiedzieć się, co w rodzince Big Cycowej się dzieje. Cześć, cześć!
Jak serce nie robi mi to tańczysz cały dzień. Postawię czasem obiad jest, kolejny czujesz się jak ty, czy z kolegami bawisz się, czy z moją mamą czas sobie. I zamiast dzieckiem zająć się, musiałem znowu wyjść dalej. To nie jest miłość, lecz ja kocham cię. Nie jesteś świnią, choć ty tego chcesz. Facet to świnia. Mówisz, że ty o tym wiesz. Choć ja się staram jak mogę. Przez całe życie słyszę ten tekst. Facet to świnia. Mówisz, że ty o tym wiesz. Choć ja się staram jak mogę. Przez całe życie słyszę ten tekst. To napiszę, do kościoła chodzisz sam i nigdy nie przechodzisz mnie. A kiedy znowu pięknie takiej, to czuję się jak król, bo obręcz ściska moją dłoń. No kiedy wreszcie puści się, otwieram ona pierwszą broń. To nie jest miłość, lecz ja kocham cię. Nie jesteś świnią, choć ty tego chcesz.
Dziś obudziłem się, choć ten to mam miarowe. To przeraźliwe w środku nocy mordę drze. Popierdolili mi z piwnicy nowy rower. Na parapecie leży granatowy śnieg. Bezpieczne gęby mych sąsiadów żują gumę, a na trawnikach szają wciąż bezsensnie psy. Generał z telewizji znów przeciąga strunę. Nie jesteś wściekły, jestem tylko trochę zły. Dziki kraj, od morza do morza. Dziki kraj, wściekły na szczyt. Dziki kraj, sowiecka obroża. Dziki kraj, tak nie da się. Kiedy żar się leje z nieba i kac męczy cię nieznośnie, wypij piwa kilka kufli, zaraz twój optymizm wzrośnie. Jeśli paser ma karę, to
Wspaniałe, kiedyś królem był postacią, noce spędzam w ochronę. Teraz urządzi mieście i ma w dupie robotników, co dzień klaśnie ile wlezie i niestety głośnych krzyków.